Witamy serdecznie. Mecz drugiej kolejki między drugą BL a drugą G. Zapraszają Jan Steinmetz.
I Artur Michalak.
Najpierw skład drugiej BL w bramce Miłosz Makowski, dalej Piotr Mietła, Kuba Rybaczewski, Bartek Lada i Piotr Grochowski.
W składzie drugiej gimnazjum, natomiast w bramce Marcin Rosa, o czym warto wspomnieć, gdyż jest to bramkarz z trzeciej gimnazjum, aczkolwiek jako że nie łapie się w kadrze swojego zespołu, to zdecydował się na występy w młodszej drużynie. Dalej w polu Kuba Pniewski, Mateusz Murawski, Mateusz Dąbski i Tomasz Chruściński, a na ławce Przemek Juszczak.
Już zaczęło się spotkanie i aut dla gimnazjalistów i uderzał Murawski.
No tutaj niezła okazja Marcina Murawskiego, który wykurował się po niedawnej kontuzji ręki. No ale jak widzimy, już w całkiem niezłej formie, szybka okazja do zdobycia bramki.
Grochowski. Rybaczewski. Z powrotem do zawodnika Grochowskiego. Mietła.
Tutaj ostra walka, ale Mietła warunkami fizycznymi tutaj ewidentnie dominuje nad swoimi młodszymi rywalami.
Walka o piłkę. No tutaj te warunki fizyczne zdecydowanie na korzyść licealistów, to jest oczywiste.
Tak, dobry odbiór do Grochowskiego.
Jestem ciekawy, jak się spiszą gimnazjaliści w meczu, jakby na to nie patrzeć, z drużyną starszą, teoretycznie lepszą może fizycznie, a czy technicznie okaże się.
No tutaj wydaje się, że druga BL jest jedną.
Lada do Mietły. Popatrzmy.
No tutaj było blisko zdobycia bramki, ale tak wracając do wątku, no to wydaje mi się, że drużyna druga BL jest jedną z drużyn, która może być uznawana za jednego z faworyta rozgrywek, a na pewno do zdobycia wysokiego miejsca w górnej części tabeli, a nawet w samej czołówce.
Rosa rozpoczął już, jedzie tutaj akcja, ale nic z tego nie wyszło.
No, spokojnie, Miłosz Makowski, dobre wyjście
Grochowski.
w swoim stylu.
Tak jest, zabawa z piłką do Ladinho. Też trójkami Ladinho i jest 1-0.
I
Bardzo ładnie to zrobił. Przygotował piłkę, podbił ją sobie i strzelił w naprawdę dobry sposób. Zgodzisz się, Arturze, że tutaj w swoim stylu.
no tak, w swoim stylu trochę zwolnił grę, jeden zwrót i strzał. Widzieliśmy już takie akcje w jego wykonaniu.
Szybki i bardzo dobry początek drużyny licealnej.
No ale nie jest to wielkim zaskoczeniem dla nas.
No nie, oczywiście, znamy tych zawodników.
Porównując potencjał obu drużyn, mogliśmy spodziewać, że druga BL szybko przejmie inicjatywę.
Teraz najważniejsza jest właśnie reakcja gimnazjalistów, ale może być drugi gol i jest! Grochowski, no szybciutkie dwa gole i to mi wygląda niedobrze, naprawdę.
No to już morale drużyny gimnazjalistów mogą mocno spaść po dwóch szybkich bramkach.
Oj, zdecydowanie.
Ale zobaczymy, miejmy nadzieję, że jeszcze będą próbowali się podnieść.
No, chcemy emocji, chcemy, żeby coś się działo w tym spotkaniu.
No tak.
Po jednej stronie nie tylko, ale też po drugiej.
No, akcja gimnazjalistów.
Pniewski stracił i w bramce Miłosz Makowski. Próbował szybkim wyrzutem. Szybkie akcje chcą prowadzić zawodnicy drugiej BL.
Tak. Ale widać, że starają się. Mateusz Dąbski tutaj ofiarnym ślizgiem przejął piłkę przed chwilą, więc widzimy, że nie odpuszczają jeszcze.
Ale Grochowski znowu mógł strzelić gola.
No, w podobnej sytuacji jak poprzednio, tym razem nie trafił.
Blisko. Tak jest.
Próbował krótki róg.
Murawski.
Znowu walka i znowu odbiór Mietły tym razem. Ladziak. Niecelnie Rybaczewski zabezpiecza akcję. Dobrze, teraz do Mietły ma dużo miejsca. Mietła dobrze obronił Rosa. Jako bramkarz możesz powiedzieć, że to rzeczywiście dobra interwencja.
Ale tak, dobre wyjście, ale już bramka tutaj Grochowskiego.
Szybkie wznowienie. Oj, zobaczmy.
Pogubili się zawodnicy gimnazjum.
3-0. Ileż to goli będziemy dzisiaj widzieć? Boję się, że może być ich aż za dużo po jednej stronie. Pewna dysproporcja.
No miejmy nadzieję, że widowisko nie będzie aż tak jednostronne, jak się zapowiada.
Chociaż popatrzmy, bo znowu mogło być 4-0.
Ale widzimy tutaj dużo strat piłki i niedokładnych podań w drużynie gimnazjalistów.
Nie.
Technicznie jeszcze ustępują.
Mają jeszcze czas. Powiedzmy. Rybaczewski do bramkarza.
Miłosz Makowski nie ma tutaj za wielu okazji do kontaktu z piłką.
Póki co jeszcze nie.
Więc Kuba Rybaczewski może chciał dać mu gry.
Jest. Ale już Rosa. Danie do Pniewskiego. Chruściński. Lada już przejmował piłkę. Zobaczymy, już od razu, zaraz po rozpoczęciu piłki od bramki, od razu mogą tracić piłkę i tracić gole również. Za łatwo to robią.
Drużyna gimnazjum ma tutaj problem, gdyż drużyna druga BL stosuje wysoki pressing, przez co ciężko rozgrywać zawodnikom gimnazjum, którzy są jeszcze do tego słabsi technicznie, piłkę krótko od bramki. Natomiast jeśli będą próbowali rozgrywać ją dłużej, również przewagą fizyczności zawodnicy liceum po prostu mają tutaj przewagę i naprawdę ciężko spróbować jakąś akcję.
Tak, trzeba jakiegoś zaskoczenia po prostu. Teraz na przykład była próba takiego zaskoczenia, no nieudana. I Kuba Rybaczewski. Długim podaniem, całkiem ciekawym, ale Chruściński, jeszcze Grochowski, Mietła. W słupek trafił Lada, no mogło być spokojnie 4-0.
No, dziwię się aż temu, co zrobił, bo ten zawodnik, jak wiemy, dysponuje niezłym wykończeniem akcji, a tutaj w najprostszej sytuacji przestrzelił.
Niepotrzebnie próbował jakoś przekombinował ten strzał na pewno. Oj, teraz natomiast niecelnie Kuba. Rozpocznie Rosa. I Chruściński.
Ale widzimy ten wysoki pressing licealistów, który zmusza do błędu, no i jest po prostu, no i jest bramka z tego.
Od razu. I już mamy out. I jest gol, jest gol. To 4-0 już, zgadza się? Piotr Mietła. Bardzo łatwo te gole wchodzą. Naprawdę.
No różnica klasy jest po prostu zbyt duża. No ale tak.
Jestem ciekawy. No nie będziemy jeszcze obstawiać, ile goli padnie, ale może być ich sporo. Przecież jeszcze cała druga połowa. Murawski. Do Pniewskiego walka. Pniewski-Murawski.
Ładnie akcja się zapowiadała, ale na swoim miejscu obrońca.
Nic z tego nie wyszło. Lada. Rybaczewski. Kombinuje z piłką.
No ładnie Kuba Pniewski, tak.
Pniewski teraz dobrze przeszedł Rybaczewskiego i z problemami to bardzo dużymi Makowski.
No.
Trochę przypadku było w tej akcji.
Tak. No Makowski ustawił się dość dobrze, tam gdzie powinien stać.
Patrzmy, Lada kombinował teraz też techniką.
Grochowski długą piłką.
Wysoko.
Rybaczewski lata, zobaczmy, za łatwo tutaj znowu podanie pod bramkarza i...
I bramka, skąd? No nie zauważyłem tej bramki.
Jakim cudem? Zobaczmy, co się działo. Lada podbijał piłkę i błąd Marcina Rosy, puścił piłkę.
A błąd chyba Marcina Rosy, który powinien tą piłkę złapać po prostu i przycisnąć do piersi, a nie...
Chyba aż rozbawiło to zawodników licealnych.
No widzimy reakcję.
Reakcja dość śmiechowa. Chyba Rosa sam nie wie, co zrobił. No teraz próba zaskoczenia złamanego tak zwanego, czyli Miłosza Makowskiego. No ja naprawdę jestem troszkę zaniepokojony, bo tych goli no, jest trochę za dużo. Może to naprawdę tak zniszczyć morale gimnazjalistów. No jednak lanie od starszych to nigdy nic miłego.
Chociaż też fakt faktem, że drużyna gimnazjum nie ma takiego szerokiego składu jak licealiści. Tutaj widzimy, że nie ma żadnego zawodnika na ławce, ale zawodnik rezerwowy, który mógłby się pojawić w drużynie gimnazjum, pewnie byłby kluczowym zawodnikiem w drużynie gimnazjalistów. Kuba Pniewski, to mi się wydaje, że w drużynie gimnazjum może najwięcej zdziałać.
Tak, najwięcej miał na pewno piłki dzisiaj, jak już można tutaj...
Zawodnik, który swego czasu występował w lidze gimnazjalnej, zresztą nadal zdaje się w niej występuje, ale występował już nawet jako młodszy zawodnik, jako pierwszoklasista zdaje się, więc tutaj zawodnik o sporym potencjale. No i Tomek Chruściński, który, o ile ja dobrze pamiętam, jest niezłym strzelcem, swego czasu nawet mi strzelał bramki, więc możliwe, że zaskoczą czymś gimnazjaliści, ale właśnie nie mają zbyt głębokiego składu.
No proszę, to już nieźle. I przede wszystkim w dzisiejszym meczu nie mają w ogóle inicjatywy, nie prowadzą praktycznie w ogóle celnych akcji, podań. Próbują teraz szybkimi, przynajmniej powinni, bo to najłatwiej im wyjdzie, bo tracą piłki już na swojej połowie, powinni szybko przedostawać się pod bramkę Makowskiego.
Ale też trzeba przyznać, że wydaje się, że taktyka licealistów powinna im zabierać sporo sił, bo naprawdę grają wysoko, nie dają nawet do połowy dojść gimnazjalistom z piłką i może gimnazjaliści mają nadzieję, że zmęczą się ich przeciwnicy w pewnym momencie i będą mieli okazję chociaż do strzelania honorowej bramki czy dwóch.
Mhm. Tak jest, zobaczymy. Może to rzeczywiście będzie miało efekt i skutki w drugiej połowie.
No ale nie mogą tak tracić piłki, jak na przykład tutaj przed chwilą było.
Tak jest. Mietła. Wycofka do Rybaczewskiego. Ale dobrze, teraz odbiór, okazja na kontrę i kontra zmarnowana po prostu. Wydaje mi się, że to Domski tak stracił. Koniec pierwszej połowy. Zobaczymy na razie 4-0, jeśli się nie mylę. Zobaczymy, jak w drugiej połowie odpowiedzą gimnazjaliści, czy zaczną się męczyć licealiści. Dziękujemy bardzo.